To niech potem da Graftona.
Daj ready, a nie.
Mam ready.
To nie pyskuj.
Cicho, ja chcę Graftona. Ktoś tu w Minecrafta grać? Ej.
No ja zawsze na was czekam w tym wanie.
Ej.
To.
Ktoś gra w Minecrafta stąd? Czy nie?
Chyba tak. Tylko nie wiem kto.
Rzadko.
Ja tak, ja gram.
Chyba wszyscy na tym serwerze grają w Minecraft albo grali.
Kto nie grał kiedyś w Minecrafta?
Ja, ja grałam.
Minecraft zajebisty jest.
Minecraftem można się nauczyć kreatywności bardzo.
No tak.
Minecraft to nawet w szkołach są czasami.
I znowu mi wszystko zabraliście.
Minecraft było moim dzieciństwem.
To wezmę sobie aparat.
Idę do piwni od razu. Chyba mi się wydawało, ale rzucił coś na piętrze.
Nie.
Laleczki nie będzie jakby co.
O, idzie tym prędzej.
Może będzie Ouija, o Ouija.
Nie, nie ma. Bo tak to by było tutaj, a zobacz. Zobacz. Tak to by było tutaj, a nie ma. Nie, no nie mów, że tu będzie lustro. W sumie będzie dobrze. To będzie lustro. Tutaj w niebieskim pokoju coś może być, zobacz. Pozytywka.
Mam drzwi otwarte, uchylone, ale tak wiesz, nie, że otwarte, tylko leciutko uchylone. Otworzyła gdzieś drzwi. A chyba na, na górze albo na prawej, po lewej stronie?
Nie. O, teraz otworzyła.
No gdzie? Mówcie mi!
O, jest! Tutaj!
Na górze?
Na górze. Tutaj. Gdzieś tutaj powinno być. Nie, on jest na dole, skoro tak. To gdzie on otworzył? Do cholery. Słyszałem przed sobą, może do piwni otworzył.
Jak schodziłam do piwnicy, słyszałam, jakby coś rzucił, ale wydawało mi się na górze.
O tu! W łazience. Tu.
Fingery.
O, fingery. A. <laughs> Pięć palców ma tylko.
To chyba dobrze, nie?
How old are you?
Tylko teraz tylko pytanie, czy on jest na tym korytarzu, czy on jest w łazience.
Um, Piwni. How old are you?
Zamknijcie drzwi, zobaczcie dwór jeszcze.
I w ogóle była dziesiątka, nie?
Freezing. How old are you? To się pokazać.
Naprawdę była dziesiątka?
Yy, miałam freezing chyba.
Ej, no dziesiątka była.
Jest mroźni, jest freezing.
Jest freezing?
No właśnie.
Tylko że Tiger, a gdzie ten duch jest w końcu?
Tak, Damonka to mimic
Chyba tutaj, bo tu jest freezing. Ale orbów dalej nie widzę, co nie, żeby nie było.
Na pewno jest mroźna?
Tak. Are you here? How old are you?
Może być M F K.
Yy, przeniosła się tutaj.
Może być M F K. Nie będzie dochu.
Yy, piątka, to jest garaż.
Piątka. To jest Jean.
Jean.
Yy, ale... Albo, albo The Twinsy.
Świeczka. Kadzid...
Jak Twinsy?
Musimy od, y, odpędzić ducha
Bo mamy tylko M F K i mroźnie.
No.
Nie, mamy jeszcze odciski, co ty debil?
kadzidłem, kiedy kogoś goni.
A, no dobra.
O, świeczkę
Sam robiłeś
Za takie
zdmuchnął.
ten.
odzyki mogę cię zaraz wywalić stąd.
Zdmuchnął świeczkę.
Chłopie, sam robiłeś odciski.
Musimy użyć kadzidła, kiedy kogoś goni. I musimy uciec duchowi.
Takie zadania są.
Czyli, że dwa, dwa cele w jednym tym i Tiger proszę robić.
Nie, teraz nie, ja się zwanię. Ja dałem rzeczy.
Ja też.
Ja nie umiem uciekać.
Ja tym bardziej. To Alan.
Co?
No, no trzy cele zostały w jednym.
Co ja?
Możesz zrobić. Ty to tak fajnie, ty lubisz robić te cele.
Ja pierdziu. Jak umrę, to zabiję.
Tak, będziesz, będziesz zakonnicą.
Ktoś jest w domu chociaż? Niech ktoś będzie w domu.
Nie, nikogo nie ma yy, oprócz ciebie. Nie, nikogo nie ma.
Niech ktoś weźmie mi pozytywkę walnie. Niech ktoś mi pozytywkę weźmie i się schowa.
Nikogo nie ma w domu.
Ej, no weźcie pozytywkę mi odpalcie tu. Weźcie mi pozytywkę, odpalcie.
No, jest piątka, definitywnie.
Wywalcie. Ale ja jestem w wanie.
No wiem. Widzę.
Dziesiątka!
No, ale...
Posrało tego.
Tatiana!
Jest tutaj. Zobacz.
Cześć!
Aj.
Tiger.
Nie.
Tiger, idź z Alanem do domu.
Nie, Kanat, ty nagrywasz odcinek i zrób coś, żeby było ciekawie.
A skąd wiesz, że ja nagrywam?
Bo zawsze nagrywasz, jak gramy.
<laughs>
A może ja dzisiaj nie nagrywam?
Coś ci nie wierzę.
Zawsze nagrywasz.
Rób kontencik.
Jedziesz.
Content, content.
Ja zostaję tutaj, o.
No dawaj.
Nic nie dodałaś, zapraszam do domu.
Nie no.
O, mężczyźni poszli do domu, do roboty.
A na pewno.
Karolina, nic nie dodałaś, zapraszam do tego, do, do domu.
Dodałam.
Do doma! Nie dodałaś, ja dodałam z Tigerem.
Doda- ja, ja, do, ja dodałam do gry śmieszne momenty. Gdyby nie, gdyby, gdyby nie ja, to by nie było śmiechu.
No.
O, ja mogę się wypiąć, o proszę.
Do doma, sio. Sio. Sio do doma. Sio do komu, do kuchni.
Do kąta? Dobra, idę do kąta. <laughs>
Kuchni sio. Sio do kuchni.
Dobra, to zaraz pójdę do kuchni, bo w końcu jestem też głodna, to zaraz pójdę do kuchni, coś sobie muszę ugotować do jedzenia.
No, to teraz. Teraz zapraszam do doma.
Ale, ale ja pójdę do kuchni w prawdziwym życiu, a nie tutaj w grze.
W grze. Nie, w grze. W grze zapraszam cię.
Dobra, to idę.
Ja co, idzie się za śmietnikiem chować? <laughs>
Do domu.
No jestem w domu, o co ci chodzi?
Nie. Do domu. Za drzwi. Za drzwi nie dawana.
<laughs>
W, dru- w drugą zwrot. Zawrotkę proszę robić. Do domu. Sio do domu. Zawrotkę. Sio do domu. Zajmuję kąt. Sio do domu. Ty też do domu. Też do domu, Alan. Sio.
Nie, czekam, aż ktoś mi odpali pozytywkę. I rzuci.
Do domu. Do domu.
Ja pilnuję skrzynki, bo czekam na listonosza.
Do domu. Ja odbiorę.
<laughs> Nie, ty czekasz, ty jesteś w kącie. Ja czekam na listonosza.
Do domu. Tiger odbierze. Do domu.
Nie wchodzę! Nie wchodzę tam!
Do domu content robisz.
Tatiana, zostaw mnie.
No i do domu content robi.
A ja nie idę, bo jak tylko wlazłem, to od razu duch zaczął wszędzie mrugać światłami, to więc on mnie nie lubi.
Dobrze, to ci skantuję. Do domu. Bo był zmienię miejsce zamieszkania zaraz. Do domu. Do domu.
Nie, nie.
Do domu.
<laughs>
<laughs>
No do domu się. Nie widzisz, że pada deszcz na ciebie?
Orlanąc kabaret.
No i zaraz bliżej wejścia do domu.
Już mnie na mnie nie pada.
Drzwi otwarte. Drzwi otwarte. Do domu. Do domu. Do domu.
Jestem na werandzie. Udaję dziadka.
Ale masz do domu.
Alan, idziesz?
Za tobą jest.
O. Chodź.
No.
Weź pozytywkę i mi rzuć, a ja się z nim poganiam.
Yy, to nie tu.
Co?
Weź pozytywkę i rzuć. I się schowaj.
O.
O, mam hunta. Macie hunta! Atakuje was! O, umarliście. Byłem... Czemu nie macie kamery?
Gdzieś ktoś jest na parterze za drzwiami do piwni, a ktoś na
Ja.
Karolina jest na górze.
środku. No, schowaj się w kącie jakimś, a nie stoisz na środku pokoju.
<laughs>
Za drzwiami się schowaj, za drzwiami. No.
Ale nie zaliczyło, powiecie o tym. Nie zaliczyło. Prawda, Tatiana, co nie?
No, nie zaliczyło.
Wszystko zaliczyło.
Nie, u nas jest niezaliczone.
Oszuść. Widzę, no przecież. Chodź, Karolina.
Nie, to u nas macie siódemkę, nie wychodźcie jeszcze.
Ja wyszłem. Chodź.
Dziesiątka.
A, na pewno. Trole.
Dziewiątka.
Chyba umarli.
No na pewno. Dobra, skoro z was takie trole, to potem wyjdziecie na wszystko.
Nie, bo ja rzucę rzeczy.
No też daję rzeczy. Ja cały czas wychodzę na wszystko, żeby nie było.
Ale nie mam zamiaru wychodzić na wszystko, jak wy sobie trolujecie i mówicie dziesiątki i te inne.
No bo dziesiątka.
Nie było dziesiątki.
Była.
Nie było.
No.